Nie ma czegoś takiego jak idealny sposób żywienia, bo ten sposób żywienia musimy dostosować do psa. Dużo, bardzo dużo psów żywionych jest systemem tak zwanym, można to nazwać systemem mieszanym, czyli mają gotowane jedzenie, co jest w tej misce gotowanej, to różnie bywa i dodatkowo mają jeszcze pokarm suchy tak do woli, po prostu sypany do miski. Taki system właśnie może powodować otyłość, dlatego że jeśli mamy zwłaszcza psa kastrowanego, który może mieć zaburzony ten mechanizm sytości, to on będzie jadł wszystko praktycznie, co mu podamy. I no to jest bardzo, bardzo niedobre dla jego zdrowia, dla długości jego życia, dla jego stawów, dla jego układu krwionośnego i w ogóle dla jakości jego życia. Jest to bardzo obciążające dla ich stawów, dla ich kręgosłupa, ale też może powodować inne choroby, tak zwane współistniejące.